One of the things that Alexander does in the immediate aftermath of Philip's death is lay the blame, or at least involvement in it, at the door of the Persians.
Aleksander od razu oznajmił, że winnymi śmierci Filipa byli Persowie. To było bardzo ambitne.
It's really important to frame what an ambitious choice this was.
Persja była największym znanym wówczas imperium,
The Persian Empire was massive. It was the largest empire the world had yet known, and Macedonia was this really small little kingdom in the northern part of what is now modern Greece.
a Macedonia była niewielkim królestwem w północnej części dzisiejszej Grecji.
And now all of a sudden, they're planning to take on a well-ordered, well-structured, incredibly powerful, well-financed empire.
Nagle postanowiono zaatakować dobrze zorganizowane, potężne i bogate imperium.
It was something like two million square miles, and it housed between fifty to a hundred fifty million people, which at that time was almost fifty percent of the world's population.
Miała około dwóch milionów kilometrów kwadratowych i mieściła się między pięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt milionów ludzi, co wówczas stanowiło prawie połowę światowej populacji.
The Persian Empire was enormous, and in order to govern it, it was broken into basically provinces called satrapies, each one headed by a satrap.
Imperium perskie było ogromne i aby nim zarządzać, podzielono je na prowincje zwane satrapiami, a każdą z nich rządził inny satrapa.
The Persians had all of their funds flooding into Babylon, which is where they ran their empire from.
Persowie przekazywali wszystkie swoje fundusze do Babilonu, skąd zarządzano imperium.
And so Babylon was really basically the large bank for the Persian Empire.
Babilon stał się zatem wielkim bankiem Persji.